Siema, dzisiaj pokażę Wam słuchawki Xiaomi Redmi Buds 6 Lite. Podzielimy film na plusy, minusy i na końcu podsumowanie, czy warto kupować. Zacznijmy od plusów. Po pierwsze, wygłuszanie w słuchawkach za 80 zł to po prostu jest cudo. To wygłuszenie działa bardzo, bardzo dobrze i jest mega przydatne. Działa tak, że nie słyszymy większości odgłosów z otoczenia i możemy sobie słuchać muzyki bez żadnych hałasów. Teraz Wam pokażę przykład. Po drugie, etui ładujące i cały ogólnie system. Bardzo dobrze się to sprawdza, szybko łączy się z telefonem, te słuchawki. Etui ma nawet ładowanie bezprzewodowe. Mega szybko się ładuje całe etui i słuchawki i bateria starcza na bardzo długo, tam chyba około 36 godzin, więc no dużo. Po trzecie, aplikacja. Mamy tam bardzo, bardzo dużo funkcji. Możemy tam zmieniać wygłuszenie, możemy też włączyć tryb kontaktu, który jest taki fajny, że lepiej słyszymy głosy z otoczenia. Na przykład gdy z kimś rozmawiamy, to możemy go lepiej słyszeć, nawet gdy słuchamy muzyki. Są też tam gesty umożliwiające na przykład zatrzymanie piosenki, włączenia wygłuszenia, podgłośnienie, ściszenie i dużo więcej. Są też efekty dźwiękowe, które umożliwiają danie sobie na przykład bardzo mocnego basu albo poprawienie głosów w jakiejś piosence. Po czwarte, nakładki gumowe w zestawie na różną wielkość ucha są bardzo, bardzo przydatne, no i też są wytrzymałe. Na przykład ja sobie mam małe nakładki, no i bo mi się lepiej trzymają i tak dalej. Po piąte, cena w porównaniu do jakości jest hiper dobra. Naprawdę, jakość tych słuchawek, ogólnie budowa i wszystko naprawdę jest na wysokim poziomie, a cena, no ja kupiłem te słuchawki za 80 zł, więc naprawdę jest dobrze. No ale dobra, było fajnie, ale teraz przejdźmy do minusów. Po pierwsze, słuchawki czasami mogą wypadać z ucha, jeśli je się źle wsadzi. Ja tak miałem na początku, ale gdy zmieniłem tą nakładkę gumową, to już było mi dużo lepiej, już w ogóle nie wypada. No więc nie powinno się tak dziać często. Po drugie, panel dotykowy, ten do ściszania, podgłośniania i tak dalej, działa z lekkim opóźnieniem. No i czasami ciężko w niego trafić, no jeśli nie wiemy, gdzie jest dokładnie na tej słuchawce, więc to może czasami sprawiać problem. A po trzecie, etui ładujące może czasami troszkę skrzypiec, ta sprężyna przy zamykaniu, ale dla mnie nie jest to problemem, no bo to tak trochę cicho skrzypi. No i podsumowanie, czy kupować warto, czy kupować nie warto. Według mnie te słuchawki Xiaomi Redmi Buds 6 Lite są najlepszymi słuchawkami poniżej 100 zł. Mają bardzo dużo plusów, chociaż minusów też mają kilka, to naprawdę są mega dobre. Podsumowując, polecam te słuchawki każdemu do biegania, na siłownię, do sportu i do codziennego użytku. Dajcie suba, dzięki za oglądanie i napiszcie, czy chcecie więcej recenzji.